Dzień dobry, witajcie kochani. Nie wiem, jak to jest u Was, ale mi po takiej upalnej nocy jak dzisiaj ciężko się wstaje i to niestety od razu widać po twarzy, ciało od razu to czuje, bo sen jest niezwykle ważnym elementem, który często zaniedbujemy, a który sprawia, że możemy, jeżeli będziemy odpowiednią ilość godzin spać.
Dzień dobry, witajcie kochani. Nie wiem, jak to jest u Was, ale mi po takiej upalnej nocy jak dzisiaj ciężko się wstaje i to niestety od razu widać po twarzy, ciało od razu.
O, i nie wyciszyłam telefonu. Już wracam i już jestem. Mam nadzieję, że już teraz nie będzie nam nic przeszkadzać. Jeżeli dostarczamy naszemu ciału zbyt mało snu, to ono niestety nie jest w stanie się na tyle zregenerować, na ile potrzebuje i odbija się to każdego następnego dnia, a nie da się wyspać na zapas. Także koniecznie trzeba pilnować tego, żeby ten sen każdej nocy był w odpowiedniej ilości, bo jeżeli będziemy tak z każdym dniem nawarstwiać sobie te zaległości w spaniu, to na pewno odbije się to na naszym zdrowiu, nie tylko na wyglądzie. Więc jeżeli my chcemy być piękni, młodzi, sprawni, to nie tylko ćwiczymy nasze rytuały, ale również dbamy o to, żeby się wysypiać. Ja dzisiaj jakoś spróbuję nadrobić niedobory snu, chociaż nie wiem, czy mi się to uda, ale z całą pewnością będę próbowała to robić. Mam nadzieję, że Wasza noc była lepsza, że czujecie się świetnie i już nie możecie się doczekać, aż zaczniemy naszą gimnastykę. 5 rytuałów tybetańskich, czyli ćwiczenia, które w fantastyczny sposób zostały opracowane nie tylko po to, żeby uruchomić mięśnie, jak najwięcej partii mięśni w naszym ciele, ale również w taki sposób, żeby uruchomić wiry energetyczne w naszym ciele, żeby przepływ energii mógł przebiegać w niezakłócony sposób, żebyśmy mogli być piękni, zdrowi, sprawni i młodzi. Przypominam o tym, że podczas gimnastyki skupiamy się na sobie, na naszym ciele, skupiamy się na oddechu, po to, żeby wyłączyć umysł, żeby nie pozwalać mu gdzieś daleko błądzić, żeby to była chwila podobna do medytacji, żebyśmy mogli w pełni wykorzystać ten czas nie tylko dla ciała, ale również i dla ducha. I koniecznie wykonujcie każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, nie wysilajcie się ponad swoje siły i ponad swoje możliwości, bo to nie przyniesie wcale dobrych efektów. Ważne jest to, żeby regularnie ćwiczyć, a na pewno z każdym dniem będzie Wam wychodziło coraz lepiej. Również instrukcja to przewiduje, żeby powoli wdrażać się w te ćwiczenia, wykonując po kilka na początku powtórzeń każdego z 5 rytuałów i przez kilka tygodni dojść do pełnej liczby 21, którą ja wykonuję. Pijemy wodę. Przygotujcie sobie koniecznie ciepłą wodę od rana. A zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl: odczuwam moje ciało jako harmonijną całość. Odczuwam moje ciało jako harmonijną całość i z tą myślą rozpoczynamy.
Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę. Zwróć uwagę na to, żeby stopy były ustawione względem siebie równolegle. Przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i zaczynamy oddychanie. Wciągając powietrze nosem, uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć to powietrze głęboko, żeby przepona się napełniła. Chwilę wytrzymaj i po chwili rozluźnij mięśnie, opróżniając brzuch z powietrza. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. I cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało już będzie maksymalnie obrócone i dopiero wtedy szybko odwraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie już ustanie, to powoli przejdź na matę. Łyczek wody i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony do maty jak największą powierzchnią, palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę i pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem opuść i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na Ciele. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Powoli podnieś, popij wodę. I do trzeciego rytuału uklęknij. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę mocno w górę. Oprzyj dłonie o pośladki i opuść głowę w dół. Na wdech unieś głowę. Wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i utrzymując biodra w jednej pozycji. Odchyl głowę lekko do tyłu, na tyle, na ile czujesz, że jest to komfortowe, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4, 5, 6, 7. Odczuwam moje ciało jako harmonijną całość. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark. Poddychaj. Poruszaj ramionami. Popij wodę. I usiądź do czwartego rytuału w siadzie prostym. Rozstaw nogi na szerokość bioder, w miarę możliwości wyprostuj kolana. Wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, a głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę i mocno wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Odczułam moje ciało jako harmonijną całość. 19, 20.
21. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę i połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Możesz oprzeć ręce na łokciach w prostszej wersji ćwiczenia, żeby zaoszczędzić nadgarstki, a w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej. Unieś głowę, podnieś całe ciało w górę i na wdech wypnij mocno pośladki, skieruj łokcie na zewnątrz w obu wersjach ćwiczenia. Broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Odczuwam moje ciało jako harmonijną całość. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona mocno do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego połóż się na boku. Noga, na której leżysz, jest wyprostowana, ma mocno zadartą stopę do góry. Drugą nogę przekładamy do przodu, przyciskając stopę do uda. Ręka oparta na łokciu, luźno ramię. I zaczynamy pracować wyprostowaną nogą w górę i w dół. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. Rozluźnij i zmiana strony. Wyprostuj nogę, stopa mocno zadarta, druga przyciśnięta do uda. Luźno ramię, ręka oparta na łokciu i zaczynamy. Wdech i wydech. Poczuj, jak wewnętrzne uda pracują. Rozluźnij. Podnieś się, popij wodę i połóż się na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach, nastawiam czas na 60 sekund, a Ty wytrzymaj tak długo, jak długo dasz radę.
I zaczynamy. Unieś ciało w górę. Zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy. Przenieś ciężar ciała lekko do przodu, tak żeby łokcie znajdowały się pod barkami. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Mocno trzymaj mięśniami brzucha sylwetkę, zaciskaj pośladki, uśmiechaj się i oddychaj. 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się wygodnie, oprzyj głowę na dłoniach, zamknij oczy. Skup się na oddechu i pomóż ciału się zrelaksować. Puść napięcie ze wszystkich mięśni, pozwól, żeby Twoje ciało było lejące, żeby przykleiło się do maty. Świadomie rozluźniaj poszczególne partie ciała, zaczynając od stóp. Następnie rozluźnij łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła. Puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. I oddychaj.
Podziękuj swojemu ciału za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę. I przejdziemy jeszcze do gimnastyki mięśni oczu. Ale zanim oczy, to przypominam jeszcze tylko, że dzisiaj czwartek, dzisiaj wieczorem o 20 tańczymy. Tańczymy online po to, żeby pozbyć się napięć, które nagromadziły nam się w ciele, więc jeżeli macie ochotę jeszcze dołączyć, miejsca jeszcze są, to zapraszam, informacje znajdziecie w opisie do tego filmu. Będzie tam link, w którym możecie zapisać się na zajęcia i dołączyć do nas. Polecam, bo jest to świetny sposób na to, żeby się rozluźnić, zrelaksować i wspomóc nasze ciało. A teraz już wracamy do naszych oczu. Znajdujemy sobie wygodne miejsce, wyprostowane plecy, ściągnięte łopatki, głowa uniesiona lekko do góry. Blokujemy głowę, pracują tylko i wyłącznie same oczy. Zaczynamy od ruchów poziomych, zaglądamy na prawe ucho, jak najdalej, jak najmocniej, tak żeby poczuć, że tam właśnie z tymi oczami są połączone mięśnie. I na lewe ucho. Prawo i lewo. Cały czas oddychamy. Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo i lewo. Pomrugaj. Weź głęboki wdech, wydech i ruchy pionowe. Góra. Jak najmocniej, jak najwyżej zaglądamy na czubek głowy. I dół. Sprawdzamy, czy coś mamy na brodzie. Góra, dół, Góra, dół, góra, dół, góra i dół. Zamknij oczy, weź głęboki wdech, wydech. Otwórz oczy i pracujemy po skosach. Prawo góra, lewo dół. Prawo góra, lewo dół, prawo góra, lewo dół, prawo góra, lewo dół, prawo góra i lewo dół. Pomrugaj, pooddychaj. I druga strona. Lewo góra, prawo dół. Lewo góra, prawo dół, lewo góra, prawo dół, lewo góra, prawo dół, lewo góra i prawo dół. Zamknij oczy, wdech, wydech. Otwórz oczy i ostatnie ćwiczenie, ruchy okrężne. Szerokie koła kreślimy w prawą stronę, zaczynając 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Pomrugaj. I jedziemy w lewo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Zamknij oczy, przyłóż dłonie, pooddychaj.
Otwórz oczy, popij wodę. I na tym zakończyliśmy naszą gimnastykę. Bardzo Wam dziękuję za wspólne ćwiczenie, dziękuję za Wasze komentarze, serduszka, łapki w górę, za to, że dołączacie do naszej grupy. Rozsyłajcie tę energię, dzielcie się nią, zapraszajcie jak najwięcej osób, żebyśmy mogli wspólnie dążyć do jak najlepszego życia, do szczęścia dzięki tej gimnastyce, dzięki tym rytuałom. Życzę Wam pięknego dnia i do